Witam wszystkich. Dzisiaj jest u nas nów. Nów, która prowadzi nas do mądrości. Do tego, żeby my mogliśmy wyluzować, przemyśleć najważniejsze rzeczy, a nawet je zaakceptować, połączyć się z naszą wewnętrzną naturą, takiej jakiej my jesteśmy, oraz ta nów, ona będzie uczyła nas budować prawidłowe relacje przez siebie, przez swoje zapotrzebowania i przez swoje życzenia. Także energii może być faktycznie bardzo mało, także może ona od wczoraj i dzisiaj być na zerze, ale to oznacza, że trzeba właśnie zadbać o siebie. To jest okres, który trzeba wykorzystać dla siebie, o sobie pomyśleć coś nowego, wsłuchać się w swoje wewnętrzne ja, wsłuchać się w emocje, w swoje i poza tym te programy, które będą zakładać się w tym czasie, oni nas doprowadzą do zmiany naszego losu. I ja dzisiaj Wam chciałam pokazać bardzo takie fantastyczne nasze narzędzia. To są narzędzia dla każdego. Bądź ty lekarz, bądź ty nauczyciel, bądź ty inżynier, obojętnie. To są narzędzia, które mogą Tobie pomóc popracować ze sobą, popracować ze swoimi bliskimi, ustalić priorytety i kierunek, dokąd Ty masz zmierzać. To są metaforyczne karty, które się nazywają Pszeslanie Nieba. Do nich jest książka i oni są sami przepiękne, estetyczne, wyglądają dobrze. Oni już sprawdzone są w bardzo różnych pracach i dokładając je nawet do innych kart, z innych talii, można łączyć i znajdować dla siebie odpowiednią decyzję. Ja teraz chcę pokazać, jaki rozkład można robić, jeśli nów pojawia się w raku. Na co trzeba zwrócić uwagę. Mamy karty.
O, mamy takie karty i u nas jest dzisiaj rozkład. Pierwsze, co jest w naszym rozkładzie, tak jak jest u nas nów w raku, czyli co ja mogę dobrego wziąć ze swojej przeszłości. Tą kartę można wybierać jak w zamkniętej formie, tak i w formie otwartej. Czyli na przykład ja chcę coś dobrego wziąć ze swojej przeszłości. I my pracowaliśmy dzisiaj z klientami, co ja mogę dobrego wziąć z przeszłości. Na przykład to jest karta 26. Tak, można, jeśli wy nie znacie znaczenia kart, to oczywiście można używać w otwartej formie. Jeśli już znacie, no to można zaufać kartom i wybierać w zamkniętej formie. Czyli ta karta 26, ona nazywa się nowa rola. Czyli w którymś momencie wy zrobiliście wybór, poszukiwaliście coś innego, jakieś nowe źródło energii i pojawienie nowych ambicji, możliwości i to trzeba rozwijać. To trzeba rozwijać, czyli pierwsze pytanie, co ja muszę wziąć z przyszłości. Tutaj akurat jest nowa rola. Nie od razu ta nowa rola otworzy się tak całkowicie mocno, ale trzeba ją rozwijać, iść tą drogą i sobie można wypisać, a w czym była moja decyzja w najbliższym czasie. Na przykład postanowiłem pozbyć się uzależnienia, na przykład postanowiłem pójść na prawo jazdy, na przykład postanowiłem zmienić pracę, postanowiłem sam się zmienić. Bo to jest moja nowa rola, która była niedawno. Dlatego to jest nowa rola, która była niedawno. Można ją brać, wybrać i tak dalej. Drugi u nas jest aspekt, czyli moje emocjonalne więzi. <coughs> Jak ich ulepszać? Można to wybierać w zamkniętej formie. Można to wybierać w zamkniętej formie, czyli ja ulepszam emocjonalne więzi, czyli emocje, oni generalnie nas czynią ludźmi. I na przykład jak człowiek mówi, ja taki jestem emocjonalny, to bardzo dobrze. Tylko pomyśl, w jakie farby ty malujesz swoimi emocjami świat. Dlatego emocjonalne więź, oni określają się równowagą emocjonalną.
Zaufanie do siebie i do drugiego człowieka, czyli to jest budowa w dwie strony, i emocjonalna więź może wymagać czasu, wysiłku z dwóch stron. Вот у нас карта na emocjonalnej więzi, u nas jest karta 25, rozwój, czyli ten człowiek, który wybrał nową rolę i ma rozwój w emocjonalnych więziach, on już chce zrobić jakiś skok. On już, i mu pole informacyjne pokazuje, zobacz, tutaj już trzeba działać. Wątpliwości? Nie. Tutaj wątpliwości będą blokować wszystko, bo tu jest nowa rola, a tu jest już rozwój, tak? Czyli w przeszłość my nie idziemy. Czyli sprawiedliwość bywa subiektywna, czyli refleksje są potrzebne, mądrość i obiektywność. Вот takie rzeczy, oni będą budować człowieku te emocjonalne więzi, odpowiednie emocjonalne więzi. I to, że ta karta mówi rozwój, czyli możliwe, że z kimś dopiero będzie ta więź odpowiednio naprawiona. Odpowiednio. Czyli kiedy człowiek zacznie tą nową rolę odgrywać, to i odpowiednia będzie więź. O czym ja powinienem zadbać? Tą kartę można wybierać jak w otwartej formie, tak i w zamkniętej formie. No, na przykład wybierzemy ją w otwartej. Od chcę zadbać o coś, tak? Вот takie fajne karty. To u nas rak. On też nam mówi o tym, że trzeba o coś zadbać. Na przykład my możemy w jakiejś karcie zobaczyć chaos. Możemy popatrzeć na karty, jakie one wywołują u nas uczucia. To jest ważne. Patrząc na te wszystkie linie nieba, można popatrzeć na to, o co ja chcę zadbać. Вот na przykład ta karta mnie wydaje się, że ona jest taka chmura, ponura i mi się chce zadbać, posprzątać, zmienić ją i ja ją wstawiam tu. I to jest siódma karta, o czym ja chcę zadbać. I ta karta mówi o tym, że ja albo powinnam, albo chcę zadbać o powrót, wspomnienia. Czyli ja już mam jakieś doświadczenia i trzeba to doświadczenie zrozumieć, w którym momencie ono było ważne, cenne, w którym momencie to doświadczenie pokazało mnie mój cień. Ja powinnam zadbać o ważne dla mnie wspomnienie, które mnie doprowadzi do wewnętrznych zmian. Co ja mogę zostawić dlatego, żeby to wspomnienie transformować w bardziej zasobne wspomnienia?
Co pomagało przetrwać, co pomagało być kreatywnym, co pomagało znaleźć siebie. Bo trzeba zadać takie sobie pytania. Ja o to mogę zadbać. Tą kartę można wybierać w otwartej i zamkniętej formie, świadomie i nieświadomie. I u nas jeszcze jest jak rak, no to są zasoby rodowe. Bo to jest to, co dotyczy na przykład nas tu i teraz. Вот ja muszę zrobić, to jest miesiąc jakby nowy, nowa energia, ona będzie energia wzrastać i zobaczcie, jak będzie wzrastała energia emocjonalnych więzi. Tak, i teraz zasoby rodowe, czyli zadbać o transformację wspomnień i trzeba zadbać o zasoby rodowe. Zasoby rodowe my wybieramy w zamkniętej, nieświadomej formie. No, na przykład zasoby rodowe, o tutaj tak. O taka piękna karta, ona jak pióro, a ja akurat piszę książki. <laughs> Akurat mam w rodzie ludzi, którzy pisali książki, artykuły. To jest droga dla duszy. Czyli teraz ród mówi, ja cię oderwę na razie od tego, co ty tam sobie planujesz, układać, ale i tak wiemy o tym, że weź najlepsze, co jest z rodu. Weź tam język analityczny, weź duszewne stany, niech to będzie kotwica taka, która da dobre stany, dobrych życzeń. I jeszcze ta droga, droga duszy, ta karta, ona mówi o tym, że ród, on jakby uspokaja. Ty wejdź w coś i nie bój się. I ród pomaga transformować nowe emocje, uporządkować, udyscyplinować. Ta karta mówi, rób co należy, a dalej droga, los cię sam wyprowadzi. Rób co należy i idź, idź, po prostu nie patrz na to, do czego to doprowadzi. Вот pojawiła się sytuacja, o którą chcesz dbać, o której chcesz rozwijać, jakaś nowa rola się pojawiła, dbaj o to. I to będzie najlepszym zasobem. I potem ta praca z takimi kartami, ona pomaga poukładać swój kierunek, swój osobisty. Ja mogę to dla siebie zrobić, ja mogę popracować nad tym, co dla mnie jest ważne. Ja mogę wyciągnąć wnioski. Na przykład ten cały rozkład, on mówi o tym, że w tej chwili należy zadbać o równowagę emocjonalnych rzeczy związanych z nową rolą.
Oraz Ród mówi, zaufaj losu. Akurat o zaufaniu losu my będziemy mówić w sierpniu na naszym maratonie. Pierwszy taki maraton, gdzie ja będę otwierała mechanizmy losu, jak może los zadziałać lub nie zadziałać. No i akurat ta karta, która ona powiedziała, o czym należy zadbać, ona przypomina o tym, o pięknych wspomnieniach. O te piękne wspomnienia, oni mogą być, ich można zamienić, nie będą oni kompleksami, tylko oni będą pomocnikami. Dlatego ten miesiąc on po prostu wyniesie do nowego brzegu. Tak karty pokazali. Ten miesiąc wyniesie do nowego brzegu. I nie należy tutaj się bić o ten nowy brzeg, nie należy go otrącać, nie należy mówić o tym, że ja mam jakiś opór. Akurat o oporach archetypowych też będziemy mówić na naszym maratonie. Kiedy człowiek pojawia się na konsultacji i mówi, ja mam opór, wszystko jest, się układa dobrze, ale ja mam opór, to jak zły duch, jak zły archetyp będzie trzymał tego człowieka. No i można potem sobie to jeszcze bardziej rozpisać, wypisać kluczowe słowa i wy zauważycie, jak wy do tego rozkładu możecie wracać i na końcu miesiąca wy podsumujecie, co wy zrobiliście dla siebie. To bardzo pomaga w rozwoju nad sobą. Pokazałam Wam rozkład na nów. To jest bardzo zasobny rozkład, który pomaga, prowadzi, który nastawia, który jest waszym wewnętrznym nawigatorem. I wy możecie sobie tak pod tą nawigacją ustalać sobie życie. W Telegramie ja piszę o rozkładach na takich kartach. To jest Telegram kanał nasz staje się bardzo dużym zasobem twórczości. I ja tam opisuję. Już dzisiaj wystawione są pierwsze rozkłady, gdzie my możemy interpretować. Wystawiajcie, kto ma takie karty, to wystawiajcie swoje rozkłady. My możemy to interpretować razem, tak? Bo są momenty, kiedy człowiek dostaje insight i ten insight może go potem prowadzić bardzo, bardzo długo. Zmieniać mu cały, cały los, a tym bardziej dzisiaj, jutro, kiedy zmieniają się znaki takich karmicznych węzłów. Dziękuję bardzo i zapraszam na nasz maraton. Los jak organ irracjonalny. Jak można ten los